Witajcie. Dzisiaj Jezus mówi nam, że wszystko przekazał mi Ojciec. Mówi o sobie Jezus, że wszystko otrzymał od Ojca i, i myślę, że to jest bardzo ważne, bo wielu nie chciało tego przyjąć, że Jezus dostał to wszystko i nie chcieli od Niego tego wszystkiego przyjąć. Dlaczego? Bo byli mądrzejsi od Jezusa, bo mieli swoje zwyczaje, swoje prawa i nie chcieli otworzyć się na to, co Jezus przyniósł, tą nowość. Nowość, która polegała na niesamowitej miłości do człowieka. Miłości do człowieka, który, którego rani grzech. Miłości do człowieka, który gdzieś gubi się w tym świecie i, i potrzebuje właśnie, potrzebuje kogoś, kto przyjdzie i z miłością pokaże właściwą drogę. I Jezus dzisiaj was, nas zaprasza do tego, żebyśmy otwierali się jak ci prostaczkowie, to znaczy mieli tą ufność. Ufność, że droga, którą Jezus ci proponuje, jest tą, która zaprowadzi cię do prawdziwego szczęścia. No właśnie, po to jest też Adwent, żebyśmy szukali tych dróg w naszym życiu, które nas poprowadzą do tego, żeby Boże Narodzenie w Tobie, we mnie miało miejsce. Zatem nie zwlekajcie i Bogu zaufajcie. I wybierzcie dobrą drogę. Dobrą drogę. Dobrego. Do zobaczenia tomorrow. Cyk.